O!
Witamy.
Witamy, rozpoczynamy nową serię.
No, kolejna nowa.
<laughs> Znowu! Ale ona będzie się rzadziej, ona się będzie rzadziej pojawiała.
Znaczy, to będzie taka mini podseria. Oczywiście. Tutaj będą wypadki pokazywane.
Tu będzie, no jakby, trochę taki ku przestrodze, jak często widzimy. I tu dzisiaj mamy takiego właśnie, taki właśnie samochód na mapie włoskiej. Ustalamy sobie, jakby to zrobić. On rozpędzony nie patrzy, co robi. Nie patrzy na kierownicę, nie zauważa znaku stopu i nie ma szans na wyhamowanie. Wylatuje i wjeżdża w budynek i totalnie zmiażdżony ląduje na drodze.
O! A!
Zamknij się.
Ała!
Na drodze. No nie rób tak.
Kierowca niestety umarł.
Kierowca niestety umarł. Dobrze, tak to, tak to można, tak to się ładnie prezentuje. Tak wygląda samochód po zderzeniu.
Tak.
Dobra, resetujemy, bierzemy inny samochód. Teraz robi Karol.
Tak, teraz ja biorę. No teraz tak. Teraz mm, ekskluzywny kierowca. E, bierze sobie maluszka. Nie, <laughs> żartuję.
Malucha, no i tak.
E, tutaj ekskluzywny kierowca, który kupił sobie ostatnio Leconde Turbo. <laughs> Nie wiem, co to jest. Ale taki piękny samochód.
Ja nie mogę. No zapomniałem.
Kupił sobie ostatnio na aukcji i teraz właśnie jedzie sobie nim we Włoszech. Jest to włoski taki, proszę państwa. No.
Ale powoli ten gaz.
Proszę, tutaj pięknie jedzie po ulicy. Nie umie jechać. Jest to młody człowiek. Troszeczkę się rozpędza i...
O, lekceważy znaki.
Oj, uwaga, niestety mieszka, ale wszystko jest dobrze. <laughs> Ale wszystko jest dobrze.
No i się zablokował.
No, czekaj. <laughs> Nie zablokował się, ci obój. A!
Super, ale wyszła kraksa.
E, holowanie.
Nie no, ale patrz, jest zniszczony trochę.
No i widać tutaj.
Też mogą być takie niebezpieczne sytuacje, że jakby nie musi być rozwalony.
Oczywiście, ale proszę zobaczyć dalej. Kierowca dalej jedzie. Tutaj, proszę państwa. Jest tutaj, proszę państwa, no, jest, proszę państwa.
<laughs> No, jest, proszę państwa.
No czemu nie mogę kliknąć? Klikam. Klikam, kurde. A, bo jest numlock za, za, za rok. Dobra. Proszę państwa, jedzie sobie tutaj, proszę państwa. Można zobaczyć. Wpada się nową furą i idzie teraz na warsztat. Wkurzony kierowca idzie na warsztat i poślizg wpada w wielki poślizg. I w tym samym miejscu, a i uderza o drzewo, koło mu wypada.
Dobra, puść ten gaz, puść gaz.
I zrobiło się coś dziwnego.
No i dachowania samochodu. No nie wywalaj go już dodatkowo, co ty robisz?
Ale tutaj samochód dachuje, niestety. Yy.
Dobra. No i tak niestety się zakończył żywot tego naszego kierowcy.
Oczywiście, ale on jeszcze żyje. <laughs> No czekaj.
No Karol, już nie kręć.
I, i, oj. Co ja kliknąłem? I tutaj auta się blokują i teraz samochód niestety wybucha.
No i, no i...
Boom.
Ups, coś zepsułem. I samochód niestety wybucha. E, jednak nie wybucha.
Dobra, teraz ja.
I koniec. <laughs> R.
Dobra.
E, to było słabe.
To było słabe, to prawda. Dobra. Następny samochód. My wam tu pokazujemy takie sytuacje, które mogą mieć miejsce. Bo we Włoszech to są tacy kierowcy, że ja nie, ja nie mogę.
Oczywiście.
Dobra, tutaj taki brukel jakiś tam, zapomniałem nazwy.
Bastion. Brukel Bastion.
I zastępuje on obecny. I tutaj taki też już taki młodszy kierowca. Ma taki właśnie samochód sportowy. Wyjeżdża nim na ulicę, na ulicę Włoch. Tutaj mamy widok z kamerki samochodowej. Jednak nie.
Nie wiem, czekaj.
No nie. A, bo tu są ograniczone te kamerki. Dobra, szkoda.
Na co? Ty nie ma chyba.
Nie, no jest... No, ale nie, w niektórych samochodach nie.
I rozpędził się.
No i tak się właśnie kończy, no, patrzenie w telefon w trakcie jazdy. No, no i samochód ewidentnie, no, uderzył. Czołowe zderzenie z budynkiem. Silnik się sam wyłączył. Zobaczymy, czy jeszcze odpali. Odpalił.
Odpalił.
Odpalił. Jednak kierowca wkurzony wychodzi z samochodu i dalej idzie na piechotę. Nie, no nie, dobra. Mm, dobra.
No wejdź do tego samochodu.
Chodzimy. No i tak się kończy właśnie takie, takie jeżdżenie.
Dobra. No teraz tak, proszę państwa. Jest taki sobie mały kierowca, który jedzie sobie maluszkiem. Jest to dziadziuś stary, który kupił sobie takiego grochota na aukcji kiedyś. No, proszę zobaczyć, proszę państwa.
W latach siedemdziesiątych.
Oczywiście. No i ten dziadziuś sobie tak jedzie. Biedny dziadziuś. Jedzie sobie, jedzie. I to jakiś telefon, S M S przyszedł.
Niepostrzeżenie dostaje zawału serca.
Nie, nie, ale je skręca sobie, nie umie jeździć, dlatego wchodzi w krawężnik. Skręca tam, gdzie nie może. Jedzie, jedzie, jedzie i wpada w wielki poślizg.
O kurczę.
I bum.
<laughs> Ja, ale się rozwalił.
No i tak się kończy żywot e, pana Malucha, pana dziadziusia.
Wow, ale super. Pana malucha, dobra. Zmieniamy samochód.
Tu jest za dużo budynków moim zdaniem.
Tak.
Najlepiej by było na innej mapie chyba.
To zmieniamy mapę w takim razie.
Moim zdaniem najlepiej by było na wyspie Amery- amerykańskiej.
Tak, no tak. Aha.
No co ty? Nie, nie rozumiem, co, co ty robisz.
Zapomniałem, że to jest takie coś. Dobra, zmieniamy mapę.
Szybciutko. Ja bym zrobił na mojej wyspie, bo tam nie ma żadnych do budynków.
Tak, mała wyspa U S A. Gdzie, gdzie to było tutaj?
Tutaj na samej górze.
No już ty, tutaj, tutaj, tutaj lepiej.
Tutaj, no tutaj. I wchodzimy w takim razie na nową mapę. A i tak mówię, że ta seria nie będzie się często pojawiać.
No, raz na rok.
Raz na rok, tak.
Raz na ukraiński rok.
Raz na ruski rok.
Raz na ukraiński rok. Czy ty promujesz?
<laughs> Nie no, ale jest takie powiedzenie, raz na ruski rok.
No, ukraińskie pierogi najlepsze.
Da, no.
Dobrze, tutaj proszę państwa.
Tutaj mamy taką mapę. Mała wyspa U S A. I tutaj samochodem Ibishu Pessima. Takim, no, trochę już starszym modelem, takim już trochę poniszczonym.
To jest sportowy jakiś model.
No ale jest trochę taki poniszczony jakby. Wiesz, on się już patrz jak się wali. On się wali, dlatego ma też taki jak, jak sportowy. I zobaczmy, czy w tym jest taka kamerka.
On ma klatkę jakby coś. I, jak, i klikasz sobie piątkę, to wyrównuje ci kamerę do początkowej.
Nie, nie ma. Dobra, wali.
A jedynkę to jak przytrzymujesz, to wtedy.
No dobra, ja to wiem! Dobra, i tutaj niepostrzeżenie skręca, bo tutaj yy, kierowca trochę zasypia i nie wie jak jeździć. Dlatego robi lekkie...
Tym bardziej, że jest dzień.
No bo no wraca.
Dużo jedzie. Długo jedzie już.
Długo już jedzie.
Już dwa dni jedzie, cały czas, bez przerwy.
O nie! I teraz aj, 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 wchodzi mu wsteczny. Wchodzi mu wsteczny, wszedł mu wsteczny. A, nie da się jechać. To... Kierowca, kierowca, nie, kierowca przez przypadek skrzynię biegów ustawia na wsteczny i zjeżdża rozpędzony na drogę. Wpada na kamienie i wywalają mu się auta, aż w końcu...
Au, <laughs> auta mu się wywalają.
Boże! Drzwi mu wypadają, aż w końcu wybucha.
I poczekaj, jeszcze raz, jeszcze raz. I wybucha, wszystko się niszczy i wszystkie zawiasy wypadają. Już. No to teraz tak. R. Pojazdy.
Chyba to już będzie ostatnia rundka, bo to będzie taki, to będzie taki krótki film z tego.
Oczywiście. No teraz tak. Pan ciężarówka y, tutaj wiezie paczuszki.
Wehikuł tajemnic.
Gdzie to jest? Ja chcę to jest takie fajne. O, o, to to.
O, wehikuł tajemnic weź.
Nie, to jest najlepsze. Yy, po prostu obecnie. No, tutaj pan Zdzisiu, który kieruje właśnie furgonetką. Je, jedzie dostarczyć paczkę. Proszę państwa, można zobaczyć. No, ma problemy z kierownicą, z opanowaniem samochodu, ale dopiero on jest bardzo praktykujący. No ale tutaj przyspiesza, bo tutaj tylko piasek na drodze, <laughs> nic nie stanie. Troszeczkę w poślizg wpada, ale wszystko jest dobrze. No, jedzie, jedzie.
Tutaj wypada z drogi, niestety, aż pan Zdzisiu! Ale wszystko jest dobrze, troszeczkę się pan Zdzisiu przestraszył, ale wpadł w kola, wpadł w poślizg i wywaliło ciężarówkę. Ale pan Zdzisiu z przestraszeniem... Oj, ja pier...
Ajajaj, o, z opony zeszło powietrze. Tak, z opony poszło powietrze.
Ale pan Zdzisiu dalej żyje i próbuje się wspinać.
Weź, gościu! Nikt po takiej kraksie by nie jechał.
No, jak nie? No, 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 no jechałby, <laughs> jechałby.
No i tak się kończy jeżdżenie, nieostrożne jeżdżenie.
Oczywiście, ale pan...
Opona zeszła, trochę się przekrzywił.
Ale pan Zdzisiu się nie poddaje.
Ja nie mogę.
Musi dostarczyć paczkę, bo to, bo wtedy szef go przyjmie. Dlatego wjeżdża pan Zdzisiu tutaj na nienapompowanych oponach. Chwila, która ta, to jest ta opona.
No i pojechał.
Ta opona w ogóle się jakoś zepsuła.
No i co pojechał.
No i...
No przebita została, no i co?
<laughs> No i wpadł do...
Całe wszystko poszło, ona się rozwaliła. No i tak, no i tym akcentem kończymy ten odcinek. Pokazaliśmy wam w nim, jak, jak, jak wyglądają najczęściej właśnie wypadki samochodowe stworzone przez głupotę dosłownie. Albo przez telefon, niebezpieczną jazdę, cokolwiek takiego.
Oczywiście. A ten pan Zdzisiu dalej jedzie.
No ale daleko tak nie pojedzie. My się z wami żegnamy, dzięki.
Daleko nie pojedzie. I uwaga, i pan Zdzisiu wyciąga telefon i kupa wszystko.
No właśnie.
I poczekajcie jeszcze. Czekajcie jeszcze i uwaga, uwaga. I tutaj trochę panu Zdzisiowi się rozerwało. Ups. No, troszeczkę rozerwał sobie tutaj.
No i tym akcentem kończymy ten odcinek. Żegnamy się z Zygmuntowską.